RoyalGraphs oferuje wyjątkową platformę WebTrader, która pozwala na natychmiastowe analizowanie rynków oraz podejmowanie szybkich decyzji handlowych. Dzięki niej możesz inwestować bez ograniczeń, w każdym momencie, niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz. Wystarczy, że masz dostęp do przeglądarki internetowej, a cały świat finansów stoi przed tobą otworem. WebTrader eliminuje potrzebę instalowania jakiegokolwiek dodatkowego oprogramowania. Całość operacji odbywa się online, co znacząco ułatwia korzystanie z platformy, szczególnie dla osób, które cenią sobie mobilność i szybkość działania. Wystarczy połączenie z internetem, aby monitorować swoje transakcje, analizować dane rynkowe i reagować na zmieniające się warunki rynkowe w czasie rzeczywistym. Interfejs platformy został zaprojektowany z myślą o wygodzie użytkowników, co czyni WebTrader intuicyjnym narzędziem zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych inwestorów. Dodatkowo, pełna kompatybilność z komputerami i urządzeniami mobilnymi daje Ci nieograniczoną swobodę handlu, niezależnie od miejsca, w którym się znajdujesz. Masz pełną kontrolę nad swoimi inwestycjami dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Platforma WebTrader zapewnia dostęp do wszystkich instrumentów handlowych oferowanych przez RoyalGraphs, od rynku Forex, przez akcje, surowce, indeksy, aż po kryptowaluty. Co więcej, każda transakcja jest realizowana błyskawicznie, co pozwala Ci natychmiast reagować na zmiany rynkowe i wyprzedzać konkurencję. Korzystając z zaawansowanych narzędzi analitycznych, takich jak wykresy, wskaźniki techniczne i sygnały handlowe, masz możliwość precyzyjnego planowania swoich ruchów inwestycyjnych. Z platformą WebTrader w RoyalGraphs Twoje zyski mogą być jeszcze większe, a ryzyko lepiej kontrolowane. Niezależnie od tego, czy jesteś początkującym inwestorem, czy już doświadczonym graczem na rynku, z RoyalGraphs zawsze będziesz o krok przed innymi. Zaufaj nam i wykorzystaj potencjał, jaki daje WebTrader.